Kurwa, w dupę z tym wszystkim się żyć nie chce. W połowie pełne nie, puste do połowy. Tak się toczą wewnątrz głowy nocne Polaków rozmowy. W zawiści pożądaniu, wbrew dziewiątemu, dziesiątemu przykazaniu. Frustracja na kolację, gorycz do śniadania, żółć do popicia, poranny ćmik i kawa. W połowie pełne nie, puste do połowy. Tak się toczą wewnątrz głowy nocne Polaków rozmowy. W zawiści pożądaniu, wbrew dziewiątemu, dziesiątemu przykazaniu. Frustracja na kolację.
Tak, ja ci powiem, już idzie rek. To jest nieważne, niech idzie.
No okej, dobra.
Po prostu chodzi o to, żebyś tu nie rzucała cienia, widzisz? Uważaj, uważaj!
No.
Zgadza się, prawda? Stań w tym miejscu, gdzie...
Nie, teraz właśnie nie ma cienia. Tutaj było.
Ale chodzi o ujęcie do tamtego.
Aha. Teraz jest cień, widzisz teraz.
To dobra, to stań, to weź tak rękę.
Mam cień, widzę siebie.
Albo stań właśnie tu troszkę, żeby na mnie ten cień nie padał. Widzisz?
No ale ja ciebie nie widzę. Nie wiem, czy ciebie widzę, czy ty jesteś w tym ekraniku, czy nie.
No bo to jest ciężko, bo to takie...
No bo ja nic nie widzę, mówię. Bo tu jest cały czas cień pada, widzisz?
Rzeczywiście, dobrze. Podejdź tu, bo chodzi mi to...
No to cień nie ma co cię, przecież wiedzą, że...
Nie! Nie. Siemanko vlogersi. Mówi do was tutaj wasz ulubiony łupieżca przygód Matthew Rockefeller. Znajdujemy się na polu grillowym przy plaży Jones Beach w stanie Nowy Jork. Jakieś tam 20 lub 30 km od Nowego Jorku. Dzisiaj będzie vlog niestety bardzo smutny. Chciałem powiedzieć kilka słów na temat wypadku, w którym zginęło 18 osób. Tam transporter wyjechał podczas mgły na czołowe zderzenie z ciężarówką Volvo. 18 osób na miejscu zginęło, w tym kierowca, na całe szczęście, bo inaczej pewnie już by nie miał życia do końca życia. Pewnie by go zabili lub też powiesili lub też cokolwiek. Świeć Panie nad jego duszą, a także nad duszą wszystkich ofiar, które tam brały udział. Jest mi bardzo przykro, że muszę o tym wspomnieć, ale niestety Polska ma to do siebie, że bardziej kocha pogrzeby niż zabawy i wesela, co jest absolutnie nie do przyjęcia. Są znowu 3 dni żałoby. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie umówiłem się tutaj na grilla, chciałem spędzić miłą niedzielę i moi przyjaciele zadzwonili, powiedzieli mi, że nie przyjadą, gdyż mieli wypadek samochodowy. I tak sobie pomyślałem, że powiem kilka słów na ten temat, bo aż mnie zatyka.
Ja też jeżdżę samochodem. Jeździłem samochodem od dawna, jak tylko miałem 16 lat, zacząłem robić kurs na prawo jazdy. Zdawałem 5 razy na maluchu. Wiążą się z tym bardzo ekstremalne sytuacje, o których może kiedyś opowiem. Po piątym razie zdałem. Resztę oszczędzę. I następnie kupiłem sobie malucha. Potem kupiłem większy samochód, stary, bo oczywiście nie było mnie stać. Transporter Volkswagen właśnie, 20-letni. Potem kupiłem Mercedesa Benza 208, czyli 3 osoby z przodu, a z tyłu paka, sama blacha. I muszę wam powiedzieć, że do tej pory nie czuję się dobrym kierowcą. Miałem firmę cateringową, firma się rozwijała z dnia na dzień, musiałem dokupować sprzęty, musiałem inwestować, czyli musiał być większy samochód. I poczułem się dokładnie tak samo jak ten kierowca, który uderzył w to Volvo z tymi 18 osobami, 17 osobami na pace. Gdyż kiedyś, ja nie jestem święty i tak samo zrobiłem chyba 10 lat temu. Miałem właśnie tego Mercedesa, tą blaszankę i pojechaliśmy na Sylwestra. A że nie było komu jechać, bo wszyscy już byli na lekkim rauszu, więc zabrałem na pakę 32 osoby. Wstyd się przyznać, ale sam byłem na niezłym rauszu, zabawa była przednia. Dojechaliśmy, przyjechaliśmy. Tylko jeden fakt mnie zastanawia, że jak pytałem się większości osób, co o tym sądzą, to moi współpasażerowie mówili mi, a wiesz, byliśmy tak najebani, że nie pamiętamy. Czyli co? Wszystkim wszystko wisi, dopóki się nic nie stanie. No fatalna sytuacja. Wiele osób zarzuca vlogersom, że zamiast mówić, to puszczają muzyczkę albo podkładają fajny obrazek, elegancki, tralalala. No dzisiaj niestety nie podłożę żadnej muzyki, chociaż bardzo się staram i próbuję naprawdę moje filmy robić na poziomie. Na zasadzie teledysków, na zasadzie chorej MTV. I tak sobie myślę, że jednak chciałem tutaj stanąć w obronie wszystkich, którzy pracują w showbiznesie. Panie premierze, panie prezydencie, wymyślcie coś, zorganizujcie coś, aby ludzie, którzy pracują w rozrywce, nie byli karani za to, że ktoś zginął. Ja szanuję tych ludzi, szanuję ich wolę, szanuję rodziny, które pozostają na tym świecie i muszą się uporać z tym problemem, ale nie odbierajcie pracy ludziom, którzy pracują w rozrywce. Bardzo was proszę, bo wam pracy nikt nie odbiera.
I jeszcze kilka słów, dlaczego tak się stało. Stało się tak dlatego, że jest bieda. Jest potworna bieda w Polsce i wszyscy dokładnie sobie zdają z tego sprawę, a najbardziej pan prezydent, pan premier, cała Rada Ministrów, wszyscy posłowie. Jak to możliwe, żeby litr benzyny kosztował 5 zł? Niech ktoś mi to wytłumaczy. Jakim cudem, ja się pytam. Oto skutki waszej pracy. Gratuluję. I właściwie nigdy nie wypowiadałem się na temat polityki w Polsce, polityki zagranicznej, gdyż bardzo dobrze zdaję sobie sprawę, że polityka jest tylko dla polityków, nie dla zwykłych obywateli. Jest to zawód jak każdy inny i największym zadaniem dla polityków jest jątrzyć, rozdrapywać rany, a także ustalać jakieś maksymalnie kretyńskie standardy europejskie czy jakiekolwiek, żeby zwykły obywatel nie mógł z tego skumać nic. Panie premierze Donaldzie Tusku, panie prezydencie Komorowski, zbliża się druga fala emigracyjna z Polski. Mnie już dawno tam nie ma. Głównie z jednego powodu, wyjechałem za chlebem. Zróbcie coś z tym. Jak chcecie usunąć problem niżu demograficznego? Słucham. Powiedzcie mi, wytłumaczcie młodym ludziom. Proszę. Dajcie mi jakieś możliwości. To wszystko, dziękuję.
Kurwa, w dupę z tym wszystkim się żyć nie chce. W połowie pełne nie, puste do połowy. Tak się toczą wewnątrz głowy nocne Polaków rozmowy. Zawiści pożądaniu, wbrew dziewiątemu, dziesiątemu przykazaniu. Frustracja na kolację, gorycz do śniadania, żółć do popicia, poranny ćmik i kawa. W połowie pełne nie, puste do połowy. Tak się toczą wewnątrz.